I ciao a tutti. Jesteśmy dzisiaj na kolejnym etapie naszego turu zwiedzającego, turystycznego. I dzisiaj wybraliśmy się do regionu Emilia-Romagna. Wczoraj byliśmy w Toskanii, dzisiaj jesteśmy w regionie Emilia-Romagna, czyli też wciąż w północnych Włoszech. I dzisiaj jesteśmy w miejscowości, w mieście Ferrara. Wybrałem to miasto, bo tak naprawdę jedziemy dalej i miałem po drodze. I to jest miasto, nie wiem czemu, bardzo malownicze, bardzo, bardzo ładne miasto. Bardzo mi się podoba. Średniowieczne miasto. O. Nie wiem czemu, to nie jest jedną z największych met turystycznych we Włoszech. A wiedziałem, że tu fajnie wygląda sytuacja. I sobie pomyślałem, po drodze mam zahaczę, zatrzymam się. W tej chwili jesteśmy na placu tutaj w samym centrum. Żebyście sobie zdali sprawę z tego, jak to wygląda mniej więcej, to tu wam pokażę. O. Myślę, że już z tych ujęć sobie sami możecie zdać sprawę, że faktycznie warto miasto Ferrara zwiedzić. Na razie to będzie tyle. Zobaczymy się wkrótce. Ciao a tutti.